Witam Państwa. Chciałam dzisiaj pokazać, jak możemy wykorzystać gąsienicę do zabaw edukacyjnych. Mam kilka propozycji. Zapraszam. Zabawa w liczenie. Po kolei. Od 1 do 6, 10, jak dzieci potrafią. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Niedobrze. Następna propozycja zabawy. To, co było już wcześniej, były te ciągi. Na przykład kolory. Różowy, zielony, czerwony. I znowu różowy, zielony, czerwony. Różowy, zielony, czerwony. Różowy i dziecko dalej koloruje. Możemy też mieć puste te kółeczka i sami wymyśleć ciągi. Ja proponuję guziki. Czarny, żółty, czerwony. Czarny, żółty, czerwony. Czarny i dzieci kontynuują. Takie same ciągi możemy zrobić tak samo z kołem, z trójkątem, z kwadratem, z prostokątem, jak chcecie. Koło, trójkąt, koło, trójkąt, koło, trójkąt, koło, trójkąt i dalej, dalej, dalej narysowamy i dzieci powtarzają, kontynuują.
Mogą być też literki A, O, E, A, O, E, A i dalej. Powtarzamy też i uczymy. Wykorzystujemy znane słowa, na przykład mama. Jeżeli dziecko nie wie, możemy pokazać mama, a potem niech powtórzy z pamięci. Jeżeli nie wie, może mieć wzór i układa. Mama. Motyl. Możemy też utrudnić, dać więcej literek i dziecko musi wybrać i ułożyć słowo. Tata. To nie.